Putina wgnieciemy w ziemię.
Powstanie Warszawskie rozpoczęło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym.
Bo często w tym samym momencie musimy być na kilku komisjach i na sali plenarnej naraz.
No to niesamowite, bo jak poseł tu mówi, że w tym samym czasie musi być na kilku komisjach, za które oczywiście dostaje ekstra kasiorę, i jeszcze być na sali plenarnej, to tak by sugerowało, że wy tutaj całkiem nieźle system oszukujecie. W sumie was tam nie ma, ale kasiorę za to bierzecie. I tutaj też was nie ma, ale kasiorę za to bierzecie. I jeszcze w międzyczasie y, jakąś konferencję jeszcze sobie tutaj uszkniecie, bo zrobicie. Mm.
Czy wiedziałaś o tym, że taka szarańcza ma dwa razy więcej białka od piersi z kurczaka?
W Polsce umiera pięćdziesiąt tysięcy osób rocznie z powodu zgonu, a dzięki wam będzie umierać dwa razy tyle.